Wprowadzenie w życie zapisów RODO spowodowało w Polsce spore zamieszanie. Szczególnie odczuli to przedsiębiorcy. Co zatem zmieni wdrożenie RODO do kodeksu pracy? Adam Sojka, Zrozumieć Rynek. Witam Państwa. Gośćmi dzisiejszego programu są panowie Sergiusz Kunert, prezes zarządu firmy agileo, i pan Tomasz Cygan, adwokat.
Witam.
Dzień dobry.
Panowie, czy wprowadzenie RODO do kodeksu pracy było koniecznością?
Było pewnym następstwem, tak, tego, że tutaj w zasadzie nasz kodeks prawny no, musi być w całości dostosowany, spójny z przepisami RODO. Dlatego też ta ustawa z 21 lutego, tak, która tutaj zaczęła obowiązywać 4 maja, jest pewną konsekwencją wdrożenia RODO. Tak? Ona nic innego, tylko dostosowuje przepisy prawa pracy do pewnych wymogów, które wprowadziło rozporządzenie.
Mogła też stać się okazją i w mojej ocenie jest straconą okazją na to, żeby te stare przepisy dotyczące zakresu danych, które pracodawca zbiera, czy to od kandydata do pracy, czy to później od pracownika, dostosować do tego, co dzieje się na rynku. Natomiast ja mam takie wrażenie, ilekroć sięgam do tych regulacji, że jak gdyby powtórzyliśmy te same błędy, czy utknęliśmy w jakimś takim dziwacznym kręgu, w którym tkwiliśmy przez 20 lat z tymi przepisami, a mianowicie, że kodeks pracy został napisany po to, żeby utrudnić pracę działom kadr, żeby utrudnić pracę pracodawcom, jeżeli chodzi o zakres danych. Ba, ja nie boję się tego powiedzieć. Moim zdaniem tam jest cała masa niekonsekwencji legislacyjnych, wprowadzanie jakichś dziwnych konstrukcji prawnych. No, chociażby wątek pojawiający się przy monitoringu, gdzie pojawia się nieokreślona nigdzie indziej w przepisach kodeksu pracy konstrukcja pracownik dopuszczany do pracy, który musi być informowany o monitoringu. Czy to jest nowo przyjmowany pracownik, każdy przyjmowany, diabli wiedzą tak naprawdę.
Ale jeszcze o szczegółach to jeszcze będziemy rozmawiać i jeszcze tylko jedną rzecz dopytam, chociaż właściwie ta odpowiedź padła, ale zapytam, ponieważ pamiętam, że w moment wprowadzenia RODO, czy wdrożenia RODO do kodeksu pracy anonsowany był takimi hasłami: rewolucja na rynku pracy, rewolucja w kodeksie pracy. No, z tego co wynika, że chyba tej rewolucji to tak za bardzo nie ma.
Nie jest to żadna rewolucja. Wydaje się, że tutaj ograniczony został zakres informacji, które pracodawca może przetwarzać o pracownikach. Wprowadzone zostały zapisy dotyczące monitoringu, tak, których obszarów nie wolno monitorować. No nie są to żadne rewolucyjne zmiany, tak po prawdzie, i tutaj można się zgodzić, tak, że pewne szanse zostały zmarnowane, by jakby bardziej gruntownie przejrzeć tutaj cały kodeks pracy pod kątem przetwarzania informacji o pracownikach.
No to za chwilę o szczegółach. Głos w dyskusji, właśnie jeden z uczestników rynku, także ekspert zajmujący się sprawami RODO, podobnie jak panowie też adwokat. Posłuchajmy.
Mamy do czynienia z istotnym ograniczeniem zakresu danych osobowych, jakich pracodawca może oczekiwać od pracownika, tudzież przyszłego pracownika. Problemem w zasadzie głównie jest tutaj kwestia tego przyszłego pracownika, ponieważ tutaj ograniczenie to poszło najszerzej. W tej chwili pracodawca w zasadzie może domagać się jedynie podania imienia i nazwiska, daty urodzenia, a także danych kontaktowych. Z tym, że te dane kontaktowe również należą tutaj do wyboru osoby ubiegającej się o pracę. Oceniając tą nowelizację z punktu widzenia pracownika, można dopatrywać pewnych plusów, ponieważ niewątpliwie pełni to funkcję poszerzającą świadomość praw pracownika. Niemniej, tak jak wspomniałem, z punktu widzenia prawodawstwa ta nowelizacja w zasadzie niczego nowego nie wnosi.
To aż nasuwa się pytanie, to w takim razie, jeżeli to nazwać nowelizacją, zmiany, które nastąpiły w kodeksie pracy, to właściwie to po co to wprowadzamy? I teraz pytanie, to też akurat zasadne po tej wypowiedzi. Kto zyskuje, kto traci?
Moim zdaniem istotą tego wszystkiego jest to, że w momencie wejścia w życie RODO ogłoszono rewolucję i ta rewolucja miała być, tak? Czy ona okazała się rewolucją, to już jest kwestia dyskusyjna. Ja z rozmów i z obserwacji, i z kontaktu z klientami, którzy na przełomie kwietnia i maja zaczęli bardzo mocno żyć tematem chociażby kwestionariuszy osobowych, to ja widzę, że tak naprawdę mamy po raz kolejny do czynienia z rewolucyjną zmianą, która tak naprawdę nie została poprzedzona jakąkolwiek kampanią informacyjną i prowadzi to trochę do takiego szukania po omacku, jeszcze w obliczu tego, że pojawiają się różne, przeróżne poglądy pisane w takiej prasie, nazwijmy to publicystycznej, no chociażby nie tak dawno taki głośny wątek, czy można kontrolować trzeźwość pracowników, czy nie można kontrolować trzeźwości pracowników. No, ciężko jest klientom, którzy prowadzą działalność logistyczną, transportową, wytłumaczyć, że teraz z kodeksu pracy i z RODO wynika, że nie będzie można tego kierowcy zobowiązać do tego, żeby przed wyruszeniem w trasę dmuchnął w alkomat, tak nawet dla własnego jakiegoś tam komfortu. W związku z tym nieraz już słyszałem takie argumenty, że po co mi to RODO, tak, skoro ono mi de facto krępuje ręce, utrudnia prowadzenie działalności gospodarczej, a co zabawne, jeszcze tak naprawdę zobaczymy za jakiś moment, na ile przestrzeganie tych przepisów będzie wywoływało jakieś roszczenia odszkodowawcze względem tych pracodawców, no bo jednak za szkody wyrządzone przez pracownika odpowiada pracodawca. No jeżeli pracodawca nie będzie w stanie skontrolować pewnych parametrów pracy swojego pracownika, no to może pojawić się problem. I na to wszystko nakłada się taka po niewczasie prowadzona akcja informacyjna i próby odkręcania przez centralne gremia naszego państwa tych interpretacji, a tu w wywiadzie ktoś coś rzuci, a tu Ministerstwo Pracy wyda jakieś wyjaśnienia, a tu coś innego się pojawi, w związku z tym tak naprawdę uchwalono przepisy, a po uchwaleniu przepisów, jak okazało się, że w niektórych punktach nikt nie wie, o co chodzi, jak interpretować i do jakich wniosków te przepisy powinny prowadzić, a przyjęcie wykładni literalnej prowadzi do tego, że de facto utrudnia to prowadzenie działalności gospodarczej, no to wtedy dopiero ktoś powiedział, aha, to może wytłumaczmy temu, czy spróbujmy wytłumaczyć temu przedsiębiorcy, że nie do końca to mieliśmy na myśli, albo można to zrobić inaczej, niż wynikałoby to z przepisów. Więc to jest taka, szczerze mówiąc, cała reforma dotycząca RODO najlepiej się podsumowuje zdaniem, że to była zmiana tam 180 czy 170 ustaw i jakbyśmy sobie powiedzieli, jak w krótkim czasie zmienić naraz 170 ustaw, to dokładnie do takiego samego dojdziemy do wniosku, że no pewnie na kolanie, na szybko, bez specjalnej refleksji, bez konsultacji pewnie z kimś, kto się zajmuje tego typu rzeczami i takie jest moje zdanie.
To jeszcze uściślimy, że na razie jest mowa o 170, a też jest mowa o tym, że tak docelowo to ponad 600 ustaw ma być zmienianych. Najważniejsze zmiany, które wprowadzenie RODO do kodeksu pracy nastąpiły i które już w tej chwili budzą największe jakieś kontrowersje.
Trudno powiedzieć, czy budzą kontrowersje. No, pojawiają się wątpliwości, czy w jaki sposób dzisiaj weryfikować, tak, pewne złożone oświadczenia przez kandydata do pracy, tak? Ktoś, kto składa oświadczenie, mamy polegać na oświadczeniu pracowników w wyjątkowych przypadkach, możemy tam oczywiście weryfikować sobie na podstawie dokumentów, tak, ale wciąż nie mamy możliwości na przykład zwrócenia się do uczelni, tak, o potwierdzenie, czy ktoś faktycznie ją ukończył, czy nie. Mamy bazować na dokumentach, o które prosimy w konkretnych sytuacjach budzących wątpliwości, tak? Więc tutaj gdzieś no, pozostają jakieś, że tak powiem, kontrowersje w tym zakresie. No bo same zmiany co do zakresu informacji, jakie pracodawca może przetwarzać, one nie budzą takich informacji. No, dzisiaj jakby to, po co pracodawcy jest imię rodziców pracownika, czy tak dalej, no, w kontekście wprowadzenia numeru PESEL, który jednoznacznie identyfikuje osoby, to w zasadzie faktycznie te dane są nadmiarowe.
Ale przepraszam, jest jedna informacja, o której dość często w tej chwili mówią przedsiębiorcy, dość istotna dla nich, a mianowicie, a której oni nie uzyskają, a mianowicie informacja o karalności przyszłego pracownika.
No tak, ale nie...
Ona nie może być wymagana jedynie wtedy, jeżeli praca na danym stanowisku tej niekaralności nie wymaga. Tak? Jeżeli jest przepis, który obliguje pracodawcę do tego, że dopuścić do pracy na danym stanowisku może osobę, od której wymagana jest niekaralność, tam oczywiście możemy o takie zaświadczenia.
Ale tu RODO nic nie zmieniło, bo ta reguła, bo ja wiem, 20, 22 lata obowiązywania ma w naszym pięknym kraju.
Nie, nie, nie.
Jaka była praktyka, no to to jest inna opowieść, tak? Ale jak gdyby sam mechanizm prawny tutaj był znany i zrozumiały od wielu, wielu lat. Tak? I RODO akurat w kontekście niekaralności niczego specjalnego nie wymyśliło ani nie zmieniło. Zresztą też mi się wydaje, że jak gdyby ja klientom powtarzam w ten sposób, że ilekroć się zastanawiają, czy jakiejś informacji mogą zażądać od pracownika, to niech zadadzą sobie pytanie, czy będą w stanie sensownie uzasadnić potrzebę posiadania tej informacji. Jeżeli są w stanie sensownie uzasadnić potrzebę uzyskania tej informacji, no to ja nie widzę tutaj jakiegoś większego problemu, przynajmniej w próbie poproszenia o tego typu informacje. Natomiast, no, wiecie panowie, to też było tak, że już lata temu prowadzone były kampanie społeczne, czy pracodawca przy okazji rekrutacji może zapytać o plany macierzyńskie, tak? Czy o plany jakieś związane z rozwojem rodziny. No wtedy mówiono, że to nie wypada, bo dobra osobiste. Teraz byśmy powiedzieli, że nie do końca wypada, bo RODO, tak, i pracodawcy nie jest potrzebna tego typu informacja. Więc ten mechanizm jest znany i jak gdyby od lat on nie ulegał jakimś większym zmianom. Natomiast ja mam wrażenie, że w dalszym, że brakło przyjrzenia się temu albo zapytania polskiego przedsiębiorcy, pracodawcę o to, z czym ma największy problem, a co mu jest potrzebne do prowadzenia działalności gospodarczej. Taki prosty przykład, zdjęcie pracownika. Wizerunek pracownika na identyfikatorze. Jeżeli nie mamy przepisu prawa, który by wymagał, że tam legitymacja czy identyfikator, bo punktowo mamy takie przepisy prawa, no to pracodawca na dobrą sprawę może zażądać, może inaczej, może przetwarzać wizerunek pracownika wyłącznie za zgodą tego pracownika. Czyli ja prowadząc swoją firmę i decydując o tym, kto wejdzie, kto nie wejdzie, nie jestem w stanie się zabezpieczyć przed tym, że ja wejdę jako Syriusz Kunert, tak, z pana legitymacją bez zdjęcia, tak, i powiem, że ja to ja, pracodawca nie będzie miał możliwości zweryfikować, no, że może i nazwisko podałem pracownika, ale niekoniecznie wyglądam tak, jak ten pracownik. A z drugiej strony monitoring tego pracownika już mogę bez zgody prowadzić, czyli ta sama kamera może go śledzić bez zgody, ale jeżeli chciałbym zdjęcie na identyfikatorze, to muszę go prosić o zgodę. I moim zdaniem to jest problem dla wielu pracodawców.
Dodatkowo w wielu przypadkach tutaj wydaje się, że te nowelizacje przepisów nie idą w parze za rozwojem takim technologicznym, tak? Bo tutaj no, na przykład pozostawiono możliwość pracodawcy stosowania biometrii do dostępu do różnych pomieszczeń, ale tylko w szczególnych i określonych przypadkach, tam gdzie mówimy o dostępie do jakichś pomieszczeń, które wymagają wyjątkowego bezpieczeństwa. Dzisiaj urządzenia, które ułatwiają przemieszczanie się po pomieszczeniach, tak, w dużej mierze mogą być oparte o biometrię, które zwalniają pracownika z obowiązku pamiętania jakichś kodów, tak, i noszenia karty.
Może od razu przypomnijmy, czym jest właśnie ta biometria?
No, to jest de facto nadawanie dostępu w oparciu o jakieś fizyczne, tak, nasze tutaj, tak, odcisk palca, jakieś skanowanie tam naczyń krwionośnych i tak dalej.
Odcisk palca, oko. Jeszcze jest jedna rzecz bardzo istotna, jeżeli chodzi o przedsiębiorców. W momencie, kiedy RODO było wprowadzane w Polsce, a od razu utarło się takie powiedzenie, to jest smycz, na którą uwiązano przedsiębiorców. Chodzi o całą tę otoczkę biurokratyczną. Ja o to też zapytałem Prawników, przedsiębiorców, co o tym sądzą już po wprowadzeniu RODO do kodeksu pracy. Posłuchajmy.
Głównym problemem jest to, że musimy sporządzić bardzo dużo formularzy, oświadczeń, zgód. Z jednej strony już po samym RODO przygotowywaliśmy te dokumenty, no i byliśmy skoncentrowani na tym, aby pobierać taką ilość danych od pracownika, jaka jest niezbędna, potrzebna do zatrudnienia i realizacji obowiązków i uprawnień wynikających ze stosunku pracy. W tej chwili natomiast mamy w sposób precyzyjnie określony w kodeksie pracy, jakie są te wymogi. Jest ich dużo, bo to nie tylko kwestia kwestionariusza osobowego, to nie tylko kwestia danych osobowych uwidacznianych w umowie i w celach rozliczeniowych, ale również przy większych zakładach pracy mowa tutaj o kwestii monitoringu, mowa tutaj o kwestii nadzoru poczty służbowej. Te wszystkie kwestie dotyczące pracownika i jego danych przekładają się na sporą ilość obowiązków pracodawcy niestety, który musi zebrać te dane i odpowiednio zabezpieczyć stosownymi oświadczeniami i zgodami.
RODO wprowadziło pewną dowolność formy, w jakiej my tworzymy dokumentację, w jakiej nadajemy upoważnienia. Niektórzy przedsiębiorcy zachłysnęli się tą formą i nie wydawali na przykład pisemnych upoważnień. W tym momencie my musimy do tego wrócić, ponieważ ta nowa ustawa, która już w tym momencie zmienia około 168 ustaw, nakazuje nam formę pisemną. Niewątpliwie jest to prawidłowe. Pewne rzeczy wyjaśnia, dlatego że, tak jak mówiliśmy wcześniej, dowolność rodzi różne interpretacje. Natomiast jeżeli mamy już konkretną rzecz, wiemy, w jaki sposób postępować, nie będzie problemów interpretacyjnych. A niestety prawo jest pisane takim językiem, że potoczny Kowalski nie jest w stanie samodzielnie dobrnąć do prawidłowej interpretacji.
No i właśnie, czy to jest jakaś dodatkowa czapa biurokratyczna, którą obarczono przedsiębiorców i mówiąc krótko, w tej papierologii mają dużo, dużo więcej niż mieli poprzednio?
Ale tu RODO nie ma nic do rzeczy, to polski ustawodawca dołożył tego, nazwijmy to kagańca, czy tej smyczy, bo
Tak, ale tu mi nie chodzi o samą ideę RODO, tylko o wprowadzenie tego w życie, o konkret, nie o teorię, tylko praktykę.
tu nawiązując do tego, mówiąc o tym, co tutaj Państwo mówili, no rzeczywiście ta ustawa, która zaczęła obowiązywać 4 maja, przywraca w pewnych obszarach pisemne upoważnienia do przetwarzania danych osobowych. Tu chyba kłócąc się z duchem RODO i z tym, co byśmy z RODO wyczytali, bo tam dopuszczało się różne formy jak gdyby nadawania tych upoważnień, czy też rozliczania pracowników. Natomiast rzeczywiście no, polski ustawodawca w pewnych obszarach, szczerze mówiąc dla mnie z bliżej nieokreślonych powodów, tak trochę palcem pokazał, a tu byłoby pisemne i tu byłoby pisemne i to upoważnienie wtedy będzie ok. Więc moim zdaniem tutaj wyszedł przed szereg, jeżeli chodzi o RODO. Przykładem są fundusze socjalne, czy fundusze świadczeń socjalnych, gdzie w tym zakresie upoważnienia muszą być pisemne.
Nie umiem do dziś znaleźć odpowiedzi dlaczego i jaka wyższa racja stała za tym, żeby akurat w tym obszarze iść w kierunku formalizowania, spisywania czy nadawania tych upoważnień.
Natomiast dzisiaj też patrząc tak na praktykę stosowaną, przynajmniej wśród klientów, z którymi ja mam styczność, to i tak stosowane były cały czas upoważnienia w formie udokumentowanej, tak? Czyli w formie pisemnej najczęściej. I tutaj pod tym kątem te zmiany przepisów no, niczego nie zmienią. Tak? No, wydaje się, że jednak większość podmiotów pilnowało sobie tego, żeby w razie czego móc wykazać, że to upoważnienie faktycznie było wydane.
Jasne, że tak, tylko nawet Ministerstwo Cyfryzacji w którymś z uzasadnień projektów pisało, że oni mają świadomość, że RODO daje możliwość upoważniania zbiorczego, czy upoważniania przez pryzmat zajmowanych stanowisk, czy zakresów obowiązków, ale oni uważają, że w pewnych obszarach powinno być pisemne. No i ja inaczej tego nie umiem wytłumaczyć sobie niż dodawanie jakichś formalizmów i dodawanie jakichś nakładanie dodatkowych obowiązków, które wcale temu, żeby było zabawniej, one wcale nie służą bezpieczeństwu danych osobowych. Tak? Bo czy ja sobie upoważnię tych pracowników na liście, gdzie wypiszę, że 10 jest upoważnionych do pracy w systemie kadrowych, czy wydrukuję 10 kartek, na których każdego opiszę przez ten sam pryzmat, to ja nie widzę tutaj jak gdyby większej różnicy w zakresie bezpieczeństwa tych danych, czy rozliczalności dostępu do tych danych. Ja zaryzykowałbym takie stwierdzenie, że RODO to jest produkt prawniczy anglosaski, czy też zachodnioeuropejski, który zderzył się z mentalnością prawną Europy Wschodniej i wyszło jak wyszło tak naprawdę, że nam jest wygodniej żyć w świecie pojęć określonych niż tak troszkę na fantazji, prawda, zadbać o to, żeby te dane były bezpieczne, niekoniecznie, prawda, wpisując się w jakieś takie sztywne formy i moim zdaniem tu jest duży problem interpretacyjny.
Natomiast pojawiły się też próby przy tej nowelizacji przepisów, które zaczęły obowiązywać 4 maja, wprowadzenia jakichś tam uproszczeń, tak, w stosowaniu tych przepisów RODO. Czy one są udane i trafne? Tutaj ja mam duże wątpliwości. Wprowadzono tam między innymi możliwość, ograniczono, tak, obowiązek informacyjny w stosunku dla mikroprzedsiębiorstw, tak, czyli podmiotów, które tam zatrudniają poniżej 10 pracowników i tam nie osiągają przychodów powyżej jakiegoś tam progu stosunkowo wysokiego. I tutaj akurat wątpliwości może budzić to, czy w tych przypadkach właśnie nie wypacza to samą ideę RODO, czy nie zagraża to prawom właśnie osób, które nie zostaną skutecznie poinformowane o prawach, które im przysługują w związku z przetwarzaniem przez te podmioty ich danych osobowych.
Na samym początku, przepraszam, na samym początku powiedziałem, że moment wprowadzania RODO w życie w Polsce no, jest równoznaczne z dużym zamieszaniem, bo rzeczywiście tego zamieszania było dość dużo. I też pojawiały się głosy, szczególnie przedsiębiorców, że gdyby to zostało skodyfikowane, żeby zostało ujęte w nowelizacjach pewnych ustaw, to już wiedzielibyśmy, na czym stoimy.
A więc zrobiono to przynajmniej jeżeli chodzi o kodeks pracy i teraz pytanie, czy taki przedsiębiorca może powiedzieć tak, o to mi chodziło. A więc zanim sobie jeszcze o tym porozmawiamy, jedna wypowiedź właśnie tycząca tej kwestii.
Musimy jasno stwierdzić, że zmiany zostały wprowadzone jakby w trybie natychmiastowym. Oczywiście. Nie można pominąć faktu, że w listopadzie 2018 roku projekt ustawy został opublikowany. Natomiast natychmiastowa zmiana to jest wprowadzenie bez okresu przejściowego. Brak okresu przejściowego to jest kłopot, jeśli chodzi o przygotowanie się do tych zmian. Myślę, że należałoby lepiej przygotować przedsiębiorców do wprowadzenia zmiany, szczególnie dotyczącej zmian w kodeksie pracy.
A nawiązując do tej wypowiedzi i do tego, co powiedziałem na samym początku, czy rzeczywiście to jest to, na co czekali, mam na myśli wprowadzenie RODO do kodeksu pracy, to jest to, na co przedsiębiorcy czekali. I sam fakt, że to zrobiono tak szybko i właściwie bez większych konsultacji, o czym cały czas przedsiębiorcy, czy te związki przedsiębiorców, no, mówią.
Ciężko mówić, ciężko mi odpowiadać, o co chodziło przedsiębiorcom w naszym kraju, tak? Natomiast tu jest jeszcze jeden smaczek po drodze, a mianowicie to, że jak ten projekt był projekt ustawy, tej, nazwijmy to ustawy sektorowej, bo tak się ją niekiedy nazywa, był jeszcze na etapie prac, nawet przed etapem prac parlamentarnych, to tak z miesiąca na miesiąc ten projekt się różnił i czasem niektóre przepisy się zmieniały o 180 stopni. I to było o tyle zabawne, że jak się szkoliło kogoś z zakresu zmian proponowanych w prawie pracy, nie wiem, w marcu zeszłego roku, to grupa, która przychodziła w kwietniu zeszłego roku, to ona już miała zupełnie inny materiał, zupełnie inne pomysły, zupełnie, zupełnie inne propozycje przepisów. Więc to do takiego momentu doszliśmy. Fajnie z jednej strony, że to było szeroko w jakiś tam sposób konsultowane mimo wszystko, tak, że uwzględniano pewne poprawki płynące z rynku. Natomiast dla mnie niefajnym w tym wszystkim rozwiązaniem była historia, że tak newralgiczny obszar dotyczący każdego przedsiębiorcy zatrudniającego pracownika, jak kodeks pracy, tak? Jeszcze z możliwością podwójnego nadzoru nad tym obszarem, bo mówi się, że z jednej strony Urząd Ochrony Danych Osobowych, ale z drugiej strony Inspekcja Pracy ma uprawnienia do kontrolowania tego obszaru. Został tak troszkę puszczony jak gdyby mimochodem, tak, on zginął wśród tych 168 ustaw innych, prawda? Natomiast moim zdaniem kodeks pracy i zmiany w kodeksie pracy wiążące się z RODO powinny być flagowym projektem, bo one dotyczą każdego, niezależnie czy jest przedsiębiorcą telekomunikacyjnym, czy jest uniwersytetem, czy nie wiem, prowadzi sklep internetowy i zatrudnia pracowników. Więc tutaj bym powiedział, że to jest słabe, no.
No i chyba najostrzejsza i najostrzejsza kwestia, właśnie tak chciałem też powiedzieć.
To jeszcze tylko jedną rzecz, bo to wszystko zależy, którzy przedsiębiorcy mogą być zadowoleni, tak? Bo na pewno są obszary, sektor bankowy, sektor ubezpieczeniowy raczej nie może narzekać na te zmiany przepisów. Oni uzyskali, tak naprawdę pewne zmiany w przepisach, które pozwalają im przetwarzać dane informacje bez zgody, tak, dotyczące zdrowia zresztą i tak dalej.
No zalegalizowano praktyki różne, o tak powiem.
Więc dokładnie, nie? Czyli coś, co i tak było stosowane, de facto ma odzwierciedlenie w tych przepisach. Bo pamiętajmy, że zmiany przepisów prawa pracy, to ten artykuł 4 tej ustawy, to tylko Mały wyrywek tak naprawdę tego tam 118-stronicowego dokumentu.
Ale on dotyka większość, tak? No bo de facto zadając sobie pytanie, czy RODO mnie dotyczy, to trzeba sobie odpowiedzieć pytanie, czy ja kogoś zatrudniam. No jak zatrudniam, to RODO mnie dotyczy. No to jest taki najprostszy test, czy RODO jest aktem do mnie adresowanym.
I chyba najważniejsze pytanie dotyczące każdego nowego przepisu, a mianowicie, czy zawarte tam zapisy są spójne, jednoznaczne, czy mają jednak dość dużą dowolność interpretacji. To jest to, na co na przykład narzekają wszyscy, na pewno przedsiębiorcy, ale nie tylko przedsiębiorcy. Po prostu prawo fiskalne w Polsce. A więc sprawa dotycząca RODO. Przychodzi jakiś inspektor, obojętnie z jakiej instytucji, zaczyna sprawdzać. Ja jestem przekonany, że wszystko robię według przepisów. On mówi, nie, kochany, nie, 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 to źle, to niedobrze, to tak, to siak, bo interpretacja jest jego. Czy tak się może zdarzyć akurat w przypadku RODO?
Tak już się zdarzyło. Przecież pierwsza kara, która została nałożona w Polsce w związku z RODO, to jest kara, która dotyczy innej niż urzędowa interpretacji przepisów dokonanej przez przedsiębiorcę.
Ale teraz... No tak, ale tu już mamy
Tak więc już wiemy, że to tak będzie działało.
zapis, no jakby z trochę wyższej półki. No to jest było, nie było jednak nowelizacja ustawy pod tytułem Kodeks pracy. Zapis ustawowy.
No pierwsze kontrole pokażą, tak? To można by bardzo cynicznie powiedzieć.
A, strach się bać? Ale panowie znacie te zapisy, czy mówiąc krótko, ma się czego przedsiębiorca bać, że mimo wszystko, że będzie jego zdaniem robił dobrze, to i tak mu coś
Natomiast
Jeżeli mówimy tylko o tych zmianach, które wprowadziły te majowe zmiany przepisów, no to tutaj w kilku krokach de facto każdy przedsiębiorca jest w stanie się do tego dostosować, tak?
znajdą.
To nie budzi jakichś szerokich wątpliwości. Natomiast implementacja u siebie, że tak powiem, wszystkich przepisów dotyczących ochrony danych osobowych często jest bardziej złożonym problemem i dotyczy różnych niuansów, które pozostawiają duże, szerokie pole interpretacji w wielu przypadkach i dopóki nie będziemy tu mieli orzecznictwa, to <laughs> tak, więc to
no ale to lata miną, to też sobie powiedzmy uczciwie, że jako że to jest sądownictwo administracyjne, no to tam akurat <laughs> długo będziemy czekali na jakąś ukształtowaną praktykę orzeczniczą. Natomiast jakby karani będziemy być może tu i teraz, więc to też jest taka marna pociecha, że kiedyś gdzieś może ktoś nam przyzna rację. Znaczy, powiem w ten sposób. No, na pewno mankamentem prawodawczym jest to, że my w maju zeszłego roku uchwalamy przepis, dajemy nierealne vacatio legis, bo zalegalizowanie monitoringu w dużej firmie, w której są dwa związki zawodowe w 14 dni, jak to przewidział polski ustawodawca, to wszyscy wiemy, że to jest niemożliwe, tak? Gdzie musimy zmienić regulamin pracy albo układ zbiorowy pracy w 14 dni, żeby zalegalizować monitoring, gdzie związki zawodowe mogą zgłaszać różnego rodzaju, no bo ich zgody to wymagają, to wiemy, że to jest niemożliwe. A rok później zmieniamy ten przepis po to, żeby go w jakiś tam sposób wyprostować. W związku z tym mamy już w kontekście RODO, w kontekście ochrony danych osobowych w kodeksie pracy mamy nowelizację nowelizacji, tak? Minął, ile? 4 dni temu minął rok, 5 dni temu minął rok od obowiązywania tych przepisów, my się dorobiliśmy już nowelizacji nowelizacji.
mało tego, te przepisy wydaje się, że powinny być gotowe już właśnie rok temu, nie?
No.
Tak naprawdę, bo pamiętajmy, że RODO Rozporządzenie RODO to jest 2016 rok, tam już były 2 lata na to, żeby kodyfikację krajową do tego dostosować tak naprawdę.
To bez sporu. Oczywiście.
Tu jeszcze dodatkowo warto też zwrócić uwagę, że sama ta ustawa przemyca również zmiany do ustawy z 10 maja o ochronie danych osobowych, tak? Tam również
To jest ta nowelizacja do nowelizacji, o której mówię.
wprowadzono nowe obowiązki, na przykład zgłaszanie zastępców inspektorów ochrony danych osobowych, tak? Czegoś, co z RODO w ogóle nie wynika tak naprawdę, nie?
Ale co, żeby było zabawniej, to pod starymi przepisami starej ustawy o ochronie danych osobowych zastępcy ABIH byli, tak? Więc dlaczego nie powielono tego pomysłu, wiedząc, że praktyka w niektórych obszarach tego wymagała? No, jak gdyby nie wiem, no, wiele pytań.
Musimy kończyć. Jest co prawda taka konkluzja, na którą mógłbym powiedzieć na koniec, ale nie byłaby ona zbyt optymistyczna dla naszych widzów, którymi są przedsiębiorcy. Czy to jest spójne, czy niespójne, to się, chłopie, dowiesz w momencie, kiedy ci przyjdzie pierwsza kontrola i wtedy będziesz wiedział. Ale miejmy nadzieję, że aż tak źle nie będzie. No więc dziękuję bardzo za przybycie do studia, za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.